Łapie mnie o.
I puszczamy o, o tamto.
Dzień dobry, mamy tak.
Wypuść. Wypuśćcie z wiadereczka, o tutaj. Puśćcie.
Chyba.
No, przechyl wiadereczko i...
No idźcie. A ja chcę jedno wziąć. O, całują się te! Tak, całują, ale to nie będzie. Tego to mama ich porzuca. Chyba będę musiała ich złapać.
No to ich starsza siostra.
Tak, to ich chyba starsza siostra. Albo brat. <laughs>
Widzicie, jak się cieszą, że zostały wypuszczone?
Tak.
Jedzą sobie trawkę, skubią.
Tak.
Widzicie?
Muchy jedzą. Wow! Zobaczcie, co lodowy kopał. Taki duży dół. Ale momencik. Chyba.